Witajcie kochani, 23 grudnia, dzień przed Wigilią. Ja uciekłem z domu, zostawiłem dziewczynę w spokoju, jak to się mówi. Jestem nad brzegiem mojego leśnego jeziorka. Prosta taktyka. Ziemia, chleb tostowy, pineczka. Czekamy, czy coś się wydarzy. Dzisiaj szukamy rybek. Prostota. Myślę, że nie będę się przykładał co do miejsca. Trochę będziemy tu. Jak tu się nic nie wydarzy w ciągu godziny, pojedziemy sobie z 200 metrów dalej. Jak nie, to zostawimy jeszcze miejsce płytkie. Zobaczymy, co tam się wydarzy. Czekamy na może jeszcze zimowego karpia. Może te kroczki gdzieś tutaj się jednak przebudzą i zaczną szaleć. A jak nie, to jakąś zimową płoć. Zobaczymy, co tutaj czas pokaże. Dawno nie byłem na rybach, bo około miesiąca. Miesiąc detoksu, dosłownie brak czasu, nadmiar roboty i tak to wychodzi, że ten miesiąc, listopad i grudzień to był straszny. Znaczy w listopadzie jeszcze gdzieś tam byliśmy z Mańkiem na Smardzewie, ale nas pogoda przegoniła. Później gdzieś tam tutaj byliśmy, zupełne zero, ale to były takie wyjazdy typowo na relaksie, bez materiału filmowego. A tutaj dzisiaj zobaczymy, co czas pokaże. Prostota, mam trochę zanęty jeszcze. Uwierzcie mi, że ta zanęta ma, kurczę, na pewno ponad miesiąc. Nic z nią nie jest. Tu jak szkoda wyrzucić po prostu. Na jedną wędkę idzie zanęta, na drugą idzie chleb tostowy. Zobaczymy, co będzie skuteczniejsze. Myślę, że rewolucji tutaj nie będzie, ale już jakieś płocie. Te płocie, one... Wstęp znowu będzie taki długi. Te płocie bardziej aktywne na tym zbiorniku są w takim okresie późno wiosennym. One tak od jesieni na zimę, wczesną wiosnę się zupełnie wyłączają. Zupełnie. Wyłączają się. Szybciej można złapać tutaj lina czy karpia niż płotkę, ale później one są fajne, aktywne. No i zobaczymy, co tu dzisiaj się pokaże. No nic. Łowimy. Zobaczymy, co Pokażę czas. Zobaczcie, jeszcze wam pokażę. Przerwę wam i zobaczycie sobie z drugiej perspektywy kamery. Zobaczcie, to jest odrobina ziemi, chleb tostowy zmielony, troszkę pineczki i to wędruje na tą wędkę, na tą z prawej i idzie pod wyspę. Natomiast ta jest odsunięta gdzieś tutaj, jest czysta zanęta. Zobaczymy, mówię, godzina, chlebek, sensasik płciowy i grudzień. Niedawno, jak byliśmy tu ostatnio z Mańkiem, to pół zbiornika było w lodzie, pół było odkrytego i nie mieliśmy nawet brania. Zobaczymy, co dzisiaj. Dzisiaj nie chcę być stateczny, chcę podróżować. Zobaczymy, czy tutaj to miejsce naprawdę ma takie znaczenie. Jesteśmy w tak, nazwijmy to w pół wody. Tam jest płytko, tu jest tak półśrodek i w tamtej części zbiornika jest najgłębiej. I zobaczymy, gdzie ta ryba będzie, bo powiem wam, że to jest fenomen, bo ostatnio już tak pół listopada byliśmy, to te płocie, wszystko się działo dosłownie na tej półmetrowej do metra wody. Nic nie było na głębszej wodzie, a zimno, a one i tak tam się wygrzewały. Nie schodziły w ogóle na głębszą wodę. Zobaczymy, co tu dzisiaj. No i jedziemy z nimi. No i pierwsze 15 minut pod wyspą na chlebek. Nic się nie dzieje. A drugą wędkę przerzuciłem gdzieś tak na środek zbiornika i mieliśmy pierwsze branie. Zobaczymy. Może, może, może jakaś płoteczka. Czekamy. No i dobra. Jedno branko nie wcięte. Godzinka minęła. Nic się nie dzieje. Jedziemy dalej. Idziemy zobaczyć tam, gdzie łowiliśmy te karpie. A jak nie, to jeszcze na chwilkę usiądziemy na płyciźnie. Choć kurczę, mam przeczucie, że one tam siedzą jeszcze na tym płytkim. Znaczy płytkim teraz, płytkim to tam nie jest płytko, bo jest gdzieś ponad metr wody, bo tyle wody dokoptowało w tych ostatnich opadach. Rzeczka, zobaczcie, jest strumyk, czy 10 cm wody, teraz jest też koło metra. Pięknie. Tak powinno być cały czas. Jedziemy. Jesteśmy. Nowe miejsce. Łapiemy tam pod krzaczkiem. Drugą w pół wody. Zobaczymy. Zrobiło się strasznie zimno, zaczęło padać trochę. Czas napalić ognisko. Małe, usmażyć kiełbaskę.
Później jeszcze wyruszyć na poszukiwania jemioły i zacząć świętować. Palimy. Wędeczki stoją. 15 minut. Nic się nie dzieje, a my tutaj grillujemy. Małe ognisko wystarczy na jedną kiełbaskę. Drzewo bardzo mokre, kurczę, nie chce się palić. No i coś tam zaradzimy. No i mamy to. Ośmiorniczki. U was też tyle gęsi lata ostatnio? U mnie multum. A ryb jak nie było, tak nie ma. To nie najważniejsze. Będą to będą. Na razie jemy. Siedzę w tym miejscu już dobre 45 minut. Nawet puknięcia nie było. Tak, spodziewałem się, ten zbiornik jest dwuetapowy, można tak to nazwać. Jest i nocny, i ciepły. Czyli w ciepłych miesiącach on fajnie odpala, ale tak wiosna do późnej jesieni to jeszcze tu jest spoko. Później okres zimowy i wczesnowiosenny średni. Ryby są, bo wiem, że są. No nic, jeszcze ostatni rzut wykonałem. Obrzuciłem tutaj całą powierzchnię tej wody. Nigdzie nawet jednego robaczka nie ściągnęło. Będę się zbierał, bo już robi się późno. Jak coś się jeszcze wydarzy, na pewno się dowiecie. Mam jeszcze awaryjnie okoniówkę ze sobą. Może, na te okonie. Ale pierwsze jadę szukać jemioły. I gdyby co, jeszcze tam przy końcu poszukamy okoni. Tu chyba z tymi płotkami nie da rady się zakopać. Zobaczymy. Jeszcze 5 minut i akcja zryw. Co tu się dzieje nad tą rzeką? Zobaczcie, jak chyba dzięcioł? No, bóbr raczej taki, zobacz, to są takie norki powygryzane. Może trochę bobry, trochę ten. Trochę dzięcioły dokończyły. Tutaj, kurczę, rzeka kipi. Zobaczcie, to jest fenomen, bo tam jest, rozdziela się to na dwie. Tam pewnie zrobiły tamę, się cofka robi i tutaj przerwało im. Ciekawe, czy rybki są.
No dobra, jedziemy szukać jemioły. Jemioły, płócizna i świętujemy. Po świętach na winek. Widzicie ją? Jemiołkę? Jak ją tam sięgnąć? Myślałem, że jest trochę niżej. No nic. Polujemy dalej. Jak nie, to będziemy tam rwali. A, lepiej. No i wiącha jest. A co najważniejsze, zaczątek na drugi rok jeszcze został. Jedziemy dalej. Próbujemy w płytkim miejscu. Jak tam będą siedziały, to jest fenomen, powiem wam. Wszystkie ryby schodzą zawsze na głębinę, a u mnie kurczę trzymają się płytki. No ale zobaczymy. Myślę, że nie będą tam siedziały, że leniuchują gdzieś sobie w oazie spokoju. Ale co tam, jemioła jest. To był priorytet. No i dobra. Ostatnie bankowe miejsce, nawet nie wyciągam fotela, pół godzinki przycupnę sobie. Tutaj zawsze były ryby. Nie było dnia. Mogły brać słabo, ale zawsze tutaj były te ryby. Zobaczymy, czy zimą jest podobnie. Nie mam nadziei, ale zobaczymy. Ja bardzo lubię ten okres. Takiej kurczę ciszy nad wodą. Tutaj nigdy nie jest głośno, tutaj jest garstka wędkarzy. Ale ogólnie w tym okresie wiem, że zawsze mogę jechać nad wodę. Spokój, cisza. No dobra. Próbujemy. Dmucha dobrze, choć teraz się zrobiło ciut cieplej. Jedziemy z nimi. Dobra. Nie przedłużam tego. Dzisiaj rybki nie współpracowały. Po części liczyłem się, że tak będzie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda się zapolować na jakieś płociury, ale to pojedziemy sobie na winek. Czekajcie, może trochę za wiatrem się schowamy. Film pewnie ukaże się po świętach. A więc, ale myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że przed Nowym Rokiem, a więc w Nowym Roku, jak i jeszcze może i w starym, ale przede wszystkim na Nowy Rok życzę Wam zdrowia, <laughs> bo to chyba najważniejsze, aby jak najczęściej bywać nad wodą, szczęścia zarówno tego prywatnego, jak i tego wędkarskiego, samych sukcesów prywatnych i wędkarskich oczywiście, no i wszystkiego tego, czego sobie życzycie, że wiecie, czego potrzebujecie. To jest chyba najważniejsze. Ale jeśli chodzi o wędkarstwo, oczywiście Jak najczęściej nad wodą. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie i rybnego roku. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.